Znowu mi tu od rana buczą tymi maszynami. Ludzie, dajcie żyć. W ogóle pogoda nie jest najlepsza, ale przynajmniej nie pada. Patrzcie, ile liści, bo u mnie przy ulicy, przy ulicy są drzewa. No i sypie się. Moje auto w ogóle nie stoi tutaj. Postawiłam obok pod Edeką na parkingu, tam przynajmniej nie będzie osypane liściami. Ja oczywiście w fazie pielęgnacji. Na włosach mam nałożoną maskę z Listafot. Zaraz będę musiała włosy umyć. O, tak. Włosy umyć i na twarzy mam maseczkę, jedną z tych, co dostałam od Karoliny z Mariona. Już jedną zużyłam, ta jest druga z mango. Powiem Wam, że bardzo ładnie pachnie. Tylko tu jest napisane, słuchajcie, żeby ją nakładać na oczyszczoną skórę twarzy, szyi i dekoltu. No wybaczcie, mi tu ledwo na twarz starczyło, <laughs> więc no nie wiem, gdzie mi to miało jeszcze na szyję i dekolt wystarczyć. siedem i pół mililitra. Hmm. Miałam maseczki, w których było siedem mililitrów i wydawało się, że jest więcej. Maseczka wędruje do denka. Eee, co dzisiaj? Muszę na pewno skoczyć do banku, jeden przelew zrobić. Um, I słuchajcie, udało mi się, no że tak to nazwę, wyrwać, e, wyrwać kuchnię taką malutką e, za darmo. Jedyny problem to, że trzeba do Drezna po nią pojechać i ją przywieźć. E, właśnie z piekarnikiem, z lodówką, z zamrażarką. Bardzo fajnie mnie to cieszy, tylko teraz właśnie mówię, jedyny problem jest, że trzeba załatwić transport i tam, no i kogoś, kto ze mną pojedzie i to wszystko wniesie do auta razem ze mną. Tylko że kurczę, z babką się dogadać nie mogę, bo <laughs> te terminy, które ja jej zaproponowałam, to jej nie pasują. Kiedy ona chce, żebym przyjechała, to mi nie pasuje. Kobieta nie potrafi zrozumieć, że ja też pracuję i nie mogę na każde zawołanie od razu wskoczyć w auto i jechać. Um, ciężka sprawa, ciężka, no ale dobra. Um, jeżeli się uda, to będę miała za tydzień e, meble w kuchni w końcu i lodówkę przede wszystkim, co mnie niesamowicie cieszy. E, no i co? I wczoraj w ogóle byłam u Mariusza. Mariusz zrobił fasolkę po bretońsku, chociaż ja się zawsze śmieję, bo Mariusz mówi po brytyjsku. Ach, pyszne to było, pyszne. Siedzieliśmy, oglądaliśmy film Zróbmy sobie wnuka i powiem wam, że tak oglądaliśmy, ale nie oglądaliśmy, koniec końców nie wiedzieliśmy, o co chodzi w tym filmie. Też tak bywa. Dzisiaj się później też z Mariuszem mam zobaczyć, będę musiała do niego podskoczyć. No i tak jakichś wielkich planów nie mam. Dzisiaj mam jeszcze wolne. Za to jutro.
Jutro, pojutrze i po pojutrze muszę pracować. Dobra, idę zaraz głowę myć i wrócę do Was później. Mam nadzieję, że tej mocno wirującej pralki w tyle nie słyszycie. Właśnie nałożyłam twarz. E, widzicie mnie tylko troszeczkę. E, no i co? Oczywiście mam na twarzy podkład z L'Oreala. Słuchajcie, ubóstwiam. Ubóstwiam. Niesamowity ulubieniec. Rewelacyjnie wygląda na, na twarzy. Widzicie, jestem cała zasłonięta. Rewela-, ale zaraz się Wam pokażę. Rewelacyjnie wygląda na twarzy, słuchajcie, utrzymuje się super. No dobra, cena odstrasza, no bo piętnaście euro za podkład to, to nie jest tanio, można dostać dużo tańsze w drogerii, ale mimo tego uwielbiam, więc jego mam jako podkład. E, moja nieśmiertelna baza z Urban Decay, słuchajcie, ja już ją mam, nie wiem, dwa lata. No ale jeszcze jej tyle zostało, więc nic się z nią nie dzieje, bo ja po prostu nie trzymam kosmetyków w słońcu, może dlatego. E, na oczach, w ogóle słuchajcie, jako, <laughs> jako concealer pod oczami mam ten tutaj z Magic Pen z Lovely. Um, jak wiecie, widzieliście w zakupach, kupiłam kolejne dwa już na zapas. E, no, zużywanie jego idzie mi pomalutku, dlatego że no ja się nie maluję codziennie. Ale powiem Wam, że pomimo, że nie zakrywa może tych cieni mega mocno, bo to nie jest jego przeznaczenie, za to bardzo ładnie roz, rozjaśnia, rozświetla tą okolicę pod okiem, bo to jest jego przeznaczenie. Naprawdę za te dziesięć złotych jest rewelacyjny, tylko dla kogoś, kto się maluje codziennie, no nie będzie zbyt wydajny, bo ja go użyłam dopiero kilkanaście razy, no i popatrzcie, już widać, że dużo go nie ma. Na oczach mam kredkę Jumbo Pencil z N Y Xa na całej powiece, akurat nie tym razem mam w odcieniu, jak znajdę, to Wam zaraz powiem, sześćset siedemnaście Iced Mocha. O, to jest brąz taki, um, jako cień bazowy i do rozblendowania oczywiście używam teraz um, tego z, jak to się nazywa ta marka? Wet n Wild. No dokładnie, w odcieniu Brûlée. Creme Brûlée. Bardzo fajny, matowy. Potem mam jeszcze troszeczkę dodane, niech no ja tylko otworzę, e, cień z Narsa, czy coś tu widać? O, tak będzie najlepiej widać. Cień z Narsa w odcieniu Himalia. Dokładnie tak. E, pod oczami mam wszystko przypudrowane także moim nieśmiertelnym Laura Mercier, którego już coraz mniej jest, ale też już mam go bardzo długo, niebawem też będzie dwa lata.
Rozświetlacz tym razem używam, e, po raz trzeci dzisiaj użyłam z Lovely Gold Highlighter. Mam go już trochę, a on był zamknięty wiecznie i tak postanowiłam go wyciągnąć i zacząć używać. Na policzkach, niech no ja tylko też otworzę, wiecie co, jedną ręką otwierać kosmetyki to jest jakaś w ogóle masakra. Mam róż z Narsa w odcieniu Deep Throat. Jest po prostu rewelacyjny. O. Jest rewelacyjny. No i wszystko mam przypudrowane moim nieśmiertelnikiem z Maca Mineralize Skin Finish w odcieniu Light Plus. E, to jest jeszcze ten, który jest na wykończeniu, już Wam pokazuję. Skończyć mi się nie chce, widzicie, a kratka już prześwituje. I wszystko oczywiście, oczywiście spryskane inglotem, który też już się kończy i który też już mam półtorej roku. Boże, dostałam go od Asi, widzicie, ja nie używam na co dzień kosmetyków tak aż bardzo, chyba że mnie najdzie ochota. A, niech no ja otworzę tu laptopa, także ja to wszystko teraz zbieram i zaraz się Wam o, o, tak mnie trochę widzicie, z ręcznikiem na głowie, zaraz się Wam pokażę. Kulisy nagrywania, <laughs> słuchajcie, tak to u mnie wygląda. Muszę siedzieć na kocu, bo mi na samej podłodze to za twardo jest. Właśnie nagrałam dla Was, e, czekajcie, ja się obrócę. E, właśnie nagrałam dla Was denko gospodarcze, tak jak e, mówiłam Wam w jednym z ostatnich vlogów. I myślę, że to denko gospodarcze pojawi się jako następny filmik po tym vlogu, e, bo jeszcze muszę go obrobić i, em, no i wgrać sobie na YouTube. Mamy już prawie godzinę piętnastą, więc ja te śmieci szybko zbieram, bo muszę je wynieść do śmietnika. No i co? Będziemy, jak mówiłam, cisnąć, bo muszę do banku. W ogóle to muszę wziąć ze sobą sticka i pojechać wydrukować swoje C V, bo swoje C V muszę do pracy podrzucić, bo... Znaczy do pracy. Słuchajcie, zrezygnowałam z tej pracy, którą, o której Wam mówiłam ostatnio we vlogu, bo jednak wiecie co, miałam jakieś takie dziwne, złe przeczucie, nie czułam się tam dobrze, tam było głośno i w ogóle, ale to nie zmienia faktu, że mam kolejną rozmowę o pracę w środę. No i właśnie na tą rozmowę o pracę mam przynieść swoje C V i tak dalej, i tak dalej, wszystkie tam papiery, jakie mam, no to muszę to iść pójść wydrukować. Gdybyście pytali, co mam na ustach, to już Wam pokazuję. Z Golden Rose Long Stay Liquid Matte Lipstick w odcieniu jedenaście. Czekajcie, niech ja to obrócę. Ten o.
To jest ten brąz, który mam, on ma w sobie drobinki takie złotawe. Jest matowy, trzyma się <laughs> bardzo, bardzo długo. On niby jest wodoodporny, ale ja wam powiem, że jak ja zacznę jeść i pić, to tam z tej wodoodporności nic nie widać. No, no i, i co? I jak mówiłam, później jeszcze będę musiała do Mariusza podskoczyć, także ogarniamy się i lecimy. Wiecie, czego nienawidzę? Jak mi się okulary na nosie odbijają, masakra. Rozpadało się, a mówiłam, że nie pada, także kicha z kaszaną. Słuchajcie, pozałatwiałam wszystkie sprawy i jestem normalnie taki cieć, że e, zrobiłam przelew dwa razy. No ale już napisałam do tej osoby, żeby mi ten drugi przelew z powrotem przelała. Jeżeli nie, to no to pójdę do banku i bank to cofnie, <laughs> a jeżeli w ogóle ta osoba nie będzie chciała mi zwrócić tych pieniędzy, no to no, są inne środki do ich odzyskania. Hmm, oczywiście spokojnie, żadnych bujek czy coś w ten deseń. No, e, drobne zakupy zrobione. Wydrukowałam moje C V i teraz podjechałam do Mariusza. Mam nadzieję, że Mariusz jest w domu i mam nadzieję, że nie zjadł całej fasolki beze mnie. Boże, słuchajcie, dobrze, że jest koniec miesiąca, bo się spłukałam w tym miesiącu niesamowicie, naprawdę niesamowicie. Dobra, lecimy zobaczyć, czy Mariusz jest. No, i odezwę się do was znowu za chwilę u niego już. Słuchajcie, nastała ciemność. Teraz zapalę tu światło. Gdzie tu? Mariusz nie chce wam się pokazać, powiedział, że jest nieogarnięty. No, i mówi do mnie, fasolkę chcesz? Ja mówię, no pff, pytania, po co ja tu przyjechałam? Na obiad przyjechałam. Nie słyszy. Także zaraz wam pokażę, jaką dobrą fasolkę. Mmm, pychotka. Patrzcie, jaka pychotka. Fasolka po brytyjsku, tak? <laughs> No możesz się chociaż odezwać, no.
Tak.
No. Mariusz mi posmarował chleb orkiszowy masełkiem, więc ja się zabieram za jedzeniem. Mm, pychotka. <laughs> Jezu, wiecie co? Najadłam się jak nie wiem. Jak zwykle. No, słuchajcie, z mojej kuchni jednak będą nici, dlatego że ta kobieta mnie po prostu wyprowadziła przed chwilą z równowagi. Umawia się ze mną, że odbiorę tą kuchnię i tak dalej, i tak dalej. Wiecie co, ja tutaj próbuję załatwić kogoś, kto ze mną pojedzie, próbuję załatwić auto i w ogóle. A babka zamiast, bo to jest, wiecie, w takiej grupie na, na, na Facebooku, a, bab, a babka zamiast, mm, yy, zamiast, wiecie, no napisać, że jest zarezerwowane, czy że już nieaktualne, czy coś w ten deseń. Ludzie się jej pytają, co jeszcze zostało, co, mo- co mogłoby być do odebrania. A ona pisze, że wszystko. No to no wybaczcie, no kurde, ja nie będę cisnąć do Drezna, ile jest, siedemdziesiąt kilometrów czy coś w jedną stronę, po to tylko, żeby, żeby tego, żeby się przejechać i jeszcze za to zapłacić, bo na koniec się okaże, że, że w ogóle nie ma.
I piszę jej, że wiecie, że czegoś takiego się nie robi, że jeżeli się ze mną umawia i truje mi tyłek drugi dzień, o siódmej rano już do mnie wypisuje, um, <clears throat> o tą, o tą kuchnię i tak dalej, um, że czegoś takiego się po prostu nie robi w tym, w tym momencie, no bo to jest nie fair i że w takim bądź razie ja nie przyjadę, żeby, żeby tą kuchnię podarowała komu innemu. A ona mi pisze, okej, to co, nie jest już pani zainteresowana? Czasem się zastanawiam, czy ja seplenię. Albo nie wiem, niewyraźnie piszę, czy coś w ten deseń, że mnie nie rozumie. Nie. Zablokowałam ją, bo mnie zdenerwowała, jak nie wiem, nie mam ochoty na coś takiego. Spróbuję wam trochę Mariusza przemycić.
Jezu. Cześć.
Dobrze wyglądasz, cześć! <laughs> Nie chciał się pokazać, ale i tak z partyzanta się pokazał. <laughs> No. Jak dobrze pójdzie w ogóle, słuchajcie, newsa mamy takiego, że jak dobrze pójdzie, to <laughs> będziemy razem pracować, nie? Nie?
Tak, a ja z spinaczką.
No, no tak, Mariusz ma długie włosy i sobie spinką podpina, żeby mu ta grzywa nie leciała, lwia grzywa.
A. Ale najpierw mamy urlopik fajny, nie?
Tak, wiesz, że, że to jeszcze tylko trzy tygodnie?
Tak, no.
No, od dzisiaj dokładnie trzy.
No ja
Piątek za trzy tygodnie, gdzie będziemy?
w Irlandii, w Dublinie.
Na ile lecimy?
Uuu, na pięć dni.
Na pięć dni, słuchaj.
Wszystko zabukowane.
Tak, wszystko zabuchowane, słuchajcie, będziemy szaleć w Dublinie i jeżeli się uda, to się zobaczę z kimś, ale to na razie wam nie będę zdradzać z kim. E, oczywiście vloga, na pewno, na pewno nakręcę dwa vlogi. Czy więcej się uda? No nie wiem, zobaczymy, bo laptopa ze sobą nie zabieram. E, wezmę tylko ze sobą kamerę i telefon, więc no nie wiem, zobaczymy, ile z tego wyjdzie, ale myślę, że dwa vlogi na pewno będą. No, to co? To tyle.
To tyle.
<laughs> Jak to się mówi? Zwei dumme eine Gedanke.
Tak. To żegnalski i papa.
<laughs> No, żegnalski i papa. Odezwę się do was później. Właśnie wróciłam do domu. Spodnie od piżamy już zdążyłam założyć. W ogóle wiecie co? Patrzcie, tutaj takiego kikuta mam. Ani w pi, ani w drzwi z nim. Widzicie? O. I to nie są wykruszone włosy, tylko to są włosy, które mi odrastają. To znaczy, one są wykruszone, może tak, o. One są wykruszone. Się wykruszyły i teraz odrastają i wiecznie mi taki kikut stoi. Ani tego, kurde, przyklepać czymkolwiek, ani nic. To wygląda masakrycznie, ja tego nie lubię. No ale dobra, jestem w domu, kto mnie widzi.
Mam maskę. Je. Nie, słuchajcie, na serio. W ogóle Mariusz zaraz do mnie przyczłapie. E, mam maskę, wyczaiłam maskę. Ups. Maska z grejpfrutem i brzoskwinią. Jak widzicie, ona jest tylko jakby taka o, na pół twarzy. I bąbelkować podobno ma. No jestem ciekawa. No teraz nie będę robić, bo robiłam już dzisiaj maseczkę e, rano. Nikt nie mógł przewidzieć, że coś takiego będę miała. Myślę, że, że w następnym daily vlogu zrobimy test na żywo. I w ogóle jutro muszę się zabrać, w ogóle filmik zaraz jeszcze będę dla Was obrabiać z Denkiem Gospodarczym. I muszę jutro się, tak myślę, że jutro się zabrać, e, chociaż kurczę, jutro pracuję. Jutro pracuję, pojutrze pracuję i po pojutrze pracuję. No nieważne. W każdym bądź razie muszę się zabrać za recenzję tego bubla tutaj, żebym nie zapomniała, bo dzisiaj się nie wyrobiłam. Chociaż tam nie będzie dużo do gadania. E, tylko chciałam Wam po prostu wytłumaczyć, co mi za bubu zrobiło to coś. No. Także czekam na Mariusza. Idę umyć jego pojemnik, w którym mi dał wczoraj um, fasolkę. Czekam na niego. Odpaliłam sobie świecę e, średnia? Nie, to jest mała. Małą świecę z Kringle e, Hot Chocolate. Zaraz też muszę twarz ściągnąć. No. No i co? I do Was później wrócę. Wiecie co, sklerotyk ze mnie niesamowity, ale jest już bardzo, bardzo późno i niemalże zapomniałam się z Wami pożegnać. Ja oczywiście do północy oglądałam e, filmy, więc oglądałam telewizję, więc po prostu zapomniałam o Was, wybaczcie. Idę teraz spać, więc będę się z Wami żegnać i mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem w kolejnych filmikach. Pa, pa!